17 października w Urzędzie Miasta Zielona Góra podpisano umowę na realizację kolejnych inwestycji w ramach miejskiej ofensywy drogowej. Prace obejmą ulicę Jaśminową i Mokrą w sołectwie Zatonie, a ich celem jest poprawa komfortu i bezpieczeństwa mieszkańców.
Dziś przede wszystkim chciałem poinformować mieszkańców miasta, przede wszystkim Zatonia. Będą realizowane, przebudowywane, budowane dwie drogi, ulica Jaśminowa <clears throat> oraz ulica Mokra. Tak, ważne umowy dotyczące ofensywy drogowej, czyli wykonania i budowy dróg wewnętrznych, osiedlowych. Kwota zabezpieczona na rok 2025 to było 30 milionów złotych. Dzisiaj realizujemy zadania w Zatoniu, ulica Jaśminowa. Kwota brutto ponad 1 300 000 złotych z jednym z wykonawców oraz ulica Mokra, tutaj mówimy o Jędrzychowie, kwota ponad 700 tysięcy złotych. To są tak naprawdę inwestycje wpisujące się w te pierwsze, najważniejsze potrzeby mieszkańców, które wybrzmiały w dyskusjach i w konsultacjach. Drogi wewnętrzno-osiedlowe, czyli przede wszystkim komfort dojazdu do miejsca zamieszkania. Ponadto te inwestycje uwzględniają w sobie instalacje wewnętrzne, odprowadzenie wód opadowych, regulację rowów odwadniających, to więc wszystko, co wchodzi w infrastrukturę drogową, będzie realizowane w pełnym wymiarze.
Bardzo się cieszę, że doszło do tego momentu, kiedy podpisujemy umowę. Jest to dla nas ważna chwila, jeżeli chodzi o mieszkańców sołectwa Zatonie. Jest to pierwsza droga osiedlowa, która będzie zrobiona. Mieszkańcy, wiecie, jak czekali bardzo na tą drogę. Ja się cieszę. Dziękuję też pani dyrektor za wyrozumiałość, za cierpliwość i dziękuję Urzędowi Miasta za kontakt, za każdą odpowiedź na moje pismo.
Na pewno inwestycja dla mieszkańców i sołectwa ma znaczenie ogromne ze względu na to, że nawierzchnia, która jest aktualnie wykonana na ulicy Mokrej w Jędrzychowie, jest wykonana w sposób taki, że wody opadowe, które pojawiają się w sezonie jesiennym, spływają na działki mieszkańców i ulica jest stale zalewana przez te wody. My natomiast dla nas ma znaczenie takie, że mamy kolejną inwestycję do realizacji, możemy rozwijać firmę i przystępować do dalszych prac i współpracy z Urzędem Miasta z Zielonej Góry.
Zaczniemy od robót ziemnych, skupimy się na wykonaniu podbudów, a następnie będziemy realizować elementy betonowe, czyli krawężniki, obrzeża, kostka, nawierzchnia. Planujemy, jeśli oczywiście pogoda nam pozwoli, do Świąt Bożego Narodzenia skończyć tą inwestycję.
Mieszkańcy Zatonia już niedługo będą mogli korzystać z nowej, bezpiecznej nawierzchni na ulicach Jaśminowej i Mokrej, a realizacja tej inwestycji jest kolejnym krokiem w rozwoju infrastruktury drogowej miasta.